Mają już za sobą 7 lat. Do tej pory wystawili 8 spektakli, w tym 7 sztuk autorskich. Na scenie byli oklaskiwani blisko 40 razy. Mowa o Teatrze Bocheńskim, który na dobre wpisał się w kulturalny pejzaż miasta. Skąd pomysł na powstanie teatru w Bochni?
Myślę, że pomysł już wiele lat temu zrodził się w moim sercu, w głowie i tak dojrzewał. Bardzo mi brakowało teatru w Bochni i chciałam korzystać z niego nie tylko jako widz, ale chciałam bardzo tworzyć. I stąd pomysł o założeniu amatorskiej grupy, która będzie realizowała spektakle w dużej części autorskie.
A sama nazwa taka, która się często myli.
No, nazwa jest trudna faktycznie, ale nie chcemy jej zmieniać, ponieważ my jesteśmy dla wymagających widzów i myślę, że z czasem trzeba zapamiętać nazwę Artystokracki. Wymyślił ją w listopadzie 2018 roku aktor naszego teatru Piotr Widła.
Czego życzyć w takim razie na siódme urodziny wszystkim osobom zaangażowanym w działalność teatru?
Jeśli mogę troszkę poszaleć, to przede wszystkim zdrowia, pomyślności w realizacji naszych planów, funduszy i własnego lokalu.
Dlaczego przyłączyłeś się do Teatru Artystokrackiego?
Brzmiało to jak ciekawy pomysł. Usłyszałem o nim od znajomej, wprowadziła mnie do teatru.
Ja tak w zasadzie od małego lubiłam takie różne rzeczy artystyczne, nawet nie tylko, że teatr, ale również jakieś granie na instrumentach albo śpiewanie, taniec.
Do teatru dołączyłem przede wszystkim z ciekawości. Troszkę z pasji, ale przede wszystkim z ciekawości. No już troszkę lat jestem tutaj i działam wspólnie z Zosią, z innymi przyjaciółmi.
Przyłączyłem się do teatru z uwagi na ludzi, jacy tutaj są. Mam na myśli ich osobowość, ich umiejętności, ich umiejętność przekazania jakichś artystycznych emocji po to, żeby wpływać na widzów, którzy przyjdą oglądać nasze spektakle, po to, żeby ich rozśmieszać, wzruszać, oddziaływać na różne emocje.
Ja nawet nie wiedziałam, że teatr w Bochni jest, dopóki kiedyś moja starsza koleżanka mi właśnie o tym powiedziała.
W teatrze działam właściwie już od 6 lat. Dołączyłam, kiedy byłam w liceum, bo zawsze pasjonowało mnie aktorstwo. I teraz staram się te umiejętności rozwijać, także działając w amatorskim teatrze. No i tutaj akurat teraz w sztuce Kapsle. Zagrajmy jeszcze raz. Wcielam się w postać Teresy i bardzo tą postać lubię.
Bardzo mnie cieszy to, że udaje nam się nie tylko okolicznych mieszkańców przyciągać na nasze spektakle, ale również osoby z Krakowa, z dalszych części Małopolski.
Spędziłem tutaj wiele wspaniałych chwil, planuję spędzić jeszcze więcej.
Przede wszystkim jest to pasja, ale patrząc na to zaangażowanie nowych osób i też tych, które już są, No to jest to naprawdę niesamowita przygoda i fajnie jest być po prostu tego częścią.